STI. <clears throat> Mamy tutaj STI 2021. Pełna konwersja, samochód sprowadzony z USA, pełna konwersja do rynku europejskiego. Wymienione zostały tarcze na europejskie, z licznika europejskiego. I teraz co tutaj mamy? Samochód odpalę, może, że nie ma żadnych błędów. Tak jest. <clears throat> Mamy przebieg w kilometrach. Tutaj przyciszę troszeczkę radio. Mamy przebieg w kilometrach, cyfrowe wyświetlanie prędkości w kilometrach, jak w samochodzie z rynku europejskiego. Mamy ustawienia ekranu, języki, no i tutaj wszystkie języki europejskie, łącznie z polskim. Mamy wyświetlacz na podszybiu, który również ma języki europejskie, włącznie z językiem polskim. Przytrzymujemy do menu, żeby wejść. Ustawienia ekranu, zegar, języki. No i mamy tutaj polski, tak samo tych języków jest sporo. A wszystkie europejskie. Co tutaj jeszcze jest ciekawego? A ciekawym jest, ustawienia klimatyzacji. Klimatyzacja w Celsjuszach, wcześniej wiadomo była w Fahrenheitach. No i pełna konwersja radia do europejskiego, czyli mamy europejskie częstotliwości radia FM, parzyste, nieparzyste wraz z tymi funkcjami auto, zmiany częstotliwości i tak dalej, jak w bliźniaczych modelach. No i jeszcze można też tutaj zobaczyć, że są wszystkie języki europejskie. No, tych języków sporo jest. No i całość wygląda w ten sposób. Dużą robotę robią te tarczki europejskie, ale bardzo ciężko je dostać. To jest jakaś totalna <laughs> okazja się trafiła, więc tarcza została założona dla klienta, ale w taki sam sposób wygląda to na liczniku amerykańskim, czyli z milami. No to licznik jest ten sam akurat.